Okej, siemaneczko moi mili, z tej strony SzewcPlaying e, i witam was w dość nietypowym materiale, mm, ponieważ mm, przygotowałem sobie dwie ankiety odnośnie fifa czternaście, która zbliża się wielkimi krokami, bo premiera ma miejsce już za cztery dni. Mm, a ja chciałbym się was spytać, em, jaką drużynę oraz jakiego zawodnika chcielibyście widzieć na moim kanale. E, no i właśnie, tak jak mówiłem już, przygotowałem dwie ankiety. Mm, Pierwsza odnośnie jest właśnie e, drużyny, mm, jaką chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. E, I tutaj macie mm, dziewięć opcji, jakie, m- jak, ale tylko jedno możecie wybrać. E, a drużyny są takie: Liverpool, Tottenham, Lyon, Real Sociedad, Werder Brema, Werder Brema, Ajax, Spartak Moskwa, Lazio Rzym oraz Napoli. Mm, Wybieracie jedną z nich. Mm, To jest dość proste. Mm, Ta czynność to zajmie wam, wam około dziesięć sekund. E, Po prostu klikacie jedną, no nie wiem, załóżmy na przykład, żebyście chcieli zobaczyć u mnie Ajax. No to klikacie Ajax i klikacie Vote. E, No i widzicie, mm, jest teraz mm, Ajax. Ja tego oczywiście nie będę brał pod uwagę, czyli będzie minus jeden tego, do tego Ajax. Em, no, mm, ale oczywiście nie musicie dawać Ajaxu, oczywiście to, co chcecie widzieć po prostu. Mm, jeśli wam się spodoba, mi też pewnie w którymś momencie się spodoba ta kariera i będzie mi się już dobrze grało. E, tak więc to jest pierwsza ankieta. Druga ankieta jest odnośnie zawodnika, jakim chcielibyście, e, jakiego chcielibyście widzieć u mnie na kanale. E, tutaj już, już jest mniej opcji, e, no bo nie wiem, czy jest sens na przykład nagrywania na kanał Cristiano Ronaldo. E, chcę tutaj takich młodszych zawodników wziąć, żeby właśnie e, później się rozwinęli przez jakieś, no nie wiem, może z piętnaście sezonów. Nie no, żartuję oczywiście, ale może gdzieś tak do pięciu, może dotrwamy. E, tutaj macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć opcji. E, no i jacy to są zawodnicy. Pierwszy jest Isco, drugi jest Mesut Özil, mm, trzeci Lorenzo Insigne, czwarty Marouane Fellaini, piąty Daniel Sturridge, no i szósty własny zawodnik z pola, e, który chyba prawdopodobnie będzie obrońcą. Nie widziałem jeszcze na kanale, y, żeby ktoś nagrywał, e, oczywiście nie na kanale, tylko na YouTubie, y, żeby ktoś nagrywał karierę obrońcą. E, tak więc może ta seria wypalić i całkiem fajnie wyjść. E, tak więc zasady są takie same jak w poprzedniej e, ankiecie. Po prostu klikacie jedno, klikacie vote. To już jest pięć sekund do dziesięciu max, jeśli chcecie się jeszcze zastanowić. E, no. Tak więc y, ja oczywiście dam te y, linki do tych y, ankiet w opisie. Mm, tak więc em, będziecie mieli już ułatwione. Em, no i chyba to by było na tyle. Y, tak więc mam nadzieję na dużą ilość głosów. No po prostu jak nie będzie dużej ilości i na przykład ani jednego głosu, to wybiorę sam. No i trudno. <laughs> Em, no dobra, to by było na tyle chyba. Tak więc głosujcie, jeśli film, film wam się spodobał. Tak więc wtedy łapkujcie. E, oczywiście w górę, jeśli wam się spodobał. E, a jeśli chcecie zostać na dłużej, klikajcie w subskrybuj, ten taki magiczny guzik na y, górze. No, no i cześć!